M L O D Y D R O N czterysta dwadzieścia rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych, za każde jeden procent na koniec streama leci stówka. Kończ waść, wstydu oszczędź.
No dobrze, dobrze, Modron. Siemanko, ten film to takie podsumowanie streama. Sporo śmiesznych momentów przed wami, ekscytujących wyciągów, jak i faili. Zapraszam, miłego oglądania. Dwa hajki nie weszły mi za sto. Kurde, sorry, ty... Sorry. Chciałem stestować taki inny format, to znaczy nie będzie tutaj ciągłego gadania, tylko dużo więcej strzelania. Jednak zanim do tego wszystkiego przejdziemy, to krótka wstawka reklamowa. KamilEater, Wiedźmin, T K S i Opera G X? Tak, wszystko jest powiązane z Polską. Mogliście tego nie wiedzieć, ale przeglądarka Opera G X powstała w naszej ojczyźnie. To już koniec z nudnym przeglądaniem internetu. Dzięki modom możemy zainstalować sobie profil taki jak Lofi Chill. Bardzo mi się podoba. I zobaczcie, co się dzieje. Automatycznie pojawia się muzyczka w tle, która jest bardzo uspokajająca. Nie wiem, czy słyszeliście dźwięk nowej karty, jakby ktoś coś notował, też dźwięk wpisywania klawiatury, bardzo spokojna tapeta tonowana, e, oraz ta cała muzyczka chyba robi największą robotę, żeby po nieudanej sesji się uspokoić w wocie. Można wszystko dostosować do własnych potrzeb. Klikam w lewym górnym rogu na moc. Mogę nawet wyłączyć dany profil, skorzystać z innego. Mogę też włączyć, na przykład podoba mi się tapeta, podobają mi się dźwięki przeglądarki, podoba mi się motyw. W G X Store jest dostępna przeogromna baza tych wszystkich modów. Podoba mi się Capybara, zainstaluj. I teraz mam dźwięk Capybary. Jeżeli wejdę sobie w moje mody, ustawione są te elementy i przykładowo wyłączę, włączę i zaznaczę muzykę w tle, dźwięk klawiatury, tapeta, a resztę dam z poprzedniego profilu. Mamy połączone dwa mody i wszystko jest tak jak chciałem. W lewym dolnym rogu mogę skonfigurować mój pasek boczny i zaznaczę sobie Chat G P T, dobrze znany, już się znajduje tutaj, klikam w niego. Ile to jest siedemdziesiąt pięć procent z czterystu dziewięćdziesięciu, no bo tyle strzela I S siedem, a mamy dwadzieścia pięć procent R N G, więc dolna drabinka, czyli w sumie trzysta sześćdziesiąt siedem albo trzysta sześćdziesiąt osiem, nie wiem jak to W O T zaokrągla, może polosować I S O V siedem. Moją ulubioną funkcją jest to, że jeżeli podłączycie swoje konto Twitch, zalogujecie się, to będziecie dostawać powiadomienia, jeżeli ktoś odpali transmisję. I przykładowo wejdziemy sobie też bezpośrednio na streamera jakiegoś, którego chcemy pooglądać. Jak ktoś odpali tego live'a, to mamy powiadomienie i nie przegapimy streama. Poza tym możecie zalogować się na Messengerze i mieć cały czas powiadomienia, kontakt z osobami, z którymi piszecie. Bardzo łatwo możecie komuś odpisać. A jeżeli chcecie zaimportować wasze zakładki, ustawienia, to możecie to zrobić w bardzo łatwy sposób, scrollując w ustawieniach na samym dole synchronizacja i tutaj importowanie zakładek ustawień. Wybieramy sobie Chroma, jeżeli wcześniej korzystaliście, importuj i voilà. Zapraszam Was serdecznie do pobierania i zmieniania przeglądarki. Link znajdziecie oczywiście w opisie filmu albo przy piętym komentarzu. O, zaraz my tam jesteśmy pod ich bazą.
Aj, lodówka podjechała tu, ale s***bąk. Myślałem, że będzie bronić bazy, ale chłop chciał strzelić do nas. Ja chciałem zaświecić tę lodówkę, ale nie zaświecę. Ona gdzieś tu jest, w tych krzaczkach. O, widzicie? Wyniuchałem ją. No co ty robisz? Dobra. Ej! Kurde. Trochę miałem farta, nie powiem, że nie. Życie byłoby prostsze, jakby nie było tego Leoparda P T. No kurde, trafię coś. Rykoszet z hita. siedem tysięcy damage'a, ale jestem głodny, jestem głodny. Głodny damage'a, no. Zobaczymy, jak będzie iść. O, nice. <laughs> Kurde, jedynka tam. Dobra, ale obronimy to, obronimy to. Ej, on cały czas spota? To jest niesamowite. Oj, oj, oj. Wow. Ej, chcę celować we włas? Się wydawało, że to jest większa szansa. Nie mam pytań. <laughs> Wydaje mi się, że to będzie statyczna gra na tej flance. Ja chyba jednak wolę wrócić do miasta. A ta T dziesięć dalej żyje tam, to jest niesamowite. Dobiję tego lwa, bo będzie sprawiać problemy jeszcze jakieś. Ała. On ma jeszcze jeden pocisk, nie? Albo już ładuje. Wygląda na takiego, co by ładował, nie? Super Conqueror mógł podjechać. Najlepiej jakiegoś H K mieć na Skorpiona, ale też trzeba rozciągnąć tego Super Conquerora. Mieć jakiś ogień krzyżowy na niego, bo on ma najwięcej H P i jest najlepszym czołgiem w tej grze. Mi się wydaje, że on będzie tak jechać, to będę mieć strzelnicę na niego. Tylko w sumie ja go powinien świecić, bo nikt go nie zaświeci, tak mi się wydaje. Oczywiście! Hm.
Aha. No nie wiem, prawie maksimum zrobiłem. dziesięć tysięcy łącznego, tak jest. Też. To jest Pluton w Foszu sto pięćdziesiąt pięć, nie mogę tak grać, bo oni zjadą na mnie. Jeden Fosz strzelił raz. Dwa. Trzy. Czego się boicie? Jeden Fosz ładuje. No i Foszów nie ma. Tylko pytanie, czy damage będzie w tej bitwie w ogóle, nie? Jadę to po tą lodówę. Zdążę przeładować. Ale może wybierze grilla zamiast mnie. Albo grill dobije. Kurde, nie przebiłem. Nice. A jego nick jedenaście Pro Max to jest nazwa jego iPhone'a, czy co? Ała. Nie. Nie rozwalę go. Wow, ale skapowaliśmy. No, nic bym więcej nie zrobił, skapowaliśmy. Lekko na plus. Nie, no kurde, to mogło wejść. Minus dwa tysiące H P w ogóle. Wow, to seta? Sorry. Nie wiedziałem, co ty chcesz zrobić. Patrzcie, on jedzie, Dawid. Odciąga uwagę. Staranował Badgera chyba. <laughs> Jak? Suka. Dobra, pytanie za milion punktów. Czy lodówka wykupi mi tak zwanego gonga? Tak, potwierdzam. Ja mam apeki. Nie wiem, co mam zrobić z nim. O, Minotaur jedzie. Dawaj, jedź na niego, no chodź! Jezus Maria.
Nie wiem, kurczę. Pytanie tylko, co robi Szarfutur, bo jeżeli Szarfutur po mnie jedzie, to jest dętka. A, i co on robi? Aha, jedzie po mnie. Za dobrze dzisiaj idzie, no. Pięknie idzie. Dobijcie ją, proszę. Proszę, dobijcie W Z-ka. Szarfutur jedzie lewo. O nie, mam spota. Ha! Hmm. Kurde. Skurczybyk, już się chowałem od niego. Nie wiedziałem, gdzie on miał przestrzał, gdzie nie. My to przegramy jeszcze. No przynajmniej jest osiemdziesiąt trzy procent, no jeden plus. Co robi typ sześć jeden? Dobija lodówę, okej. Ale Szarfutur z prawej będzie mógł go strzelać, jeżeli on tak stoi. Co ty robisz? Dlaczego nie dobijasz tego? Jedziesz po artę. On jest zagubiony. On niby jedzie po lighta, potem jedzie po artę, po to, żeby dostać od Szarfutura. Aj. Arta nie trafiła. Naprawdę, dlaczego on go taranuje? Przecież kurczę. Przez to, że go staranował, to na przykład jest szansa, że jest na hajka albo coś. No i porażka. W Z na plecach. On nawet jej nie widzi. O, teraz masz. Ej, co to za muszka? Ej, trzy mausy są w przeciwnej teamie. No sobie postrzelam do mausów, ale... Co to za strzelanie było? O kurde. Halo, pomocy! Halo! Kran mnie dojechał. Nikt nie strzelał. Ciekawe, jakiego konwoj ma kamo, że my go tak go spotujemy łatwo. On mnie nie zaświecił. Ten kran nie dość, że mnie tam skontrował, to jeszcze kontruje mój wjazd na górkę. A mausy jadą. Ja nadal nie mam spota. P czterdzieści dziewięć K D, dobra, kran się nie patrzy, dobra, wjeżdżam. Mogę przyjąć maksymalnie dwa od krana, to nie będzie takiej wielkiej tragedii, bo będę mógł obijać mausy za to. Kran coś strzela innego. Nie, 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 kolego, nie uciekasz, nie uciekasz. You shall not pass, jak to mawiał Gandalf. Ekran ładuje, co? Czy przeładował? Hmm. O kurde, kran z tyłu. Nie mogę się wychylać. Pomocy, pomocy, pomocy. Wow. Co jest? <laughs> Ale farcik. O, o, o to chodziło, o to chodziło. Kur... nie. Fart. Co on robi?
S. O, on miał taki syndrom ostatniej pestki w magazynku, nie? Miał jeden strzał w T V P ku, oddał trzy strzały za darmo, pewnie przebił, a chciał oddać koniecznie ostatni pocisk i nawet gdyby on mnie przebił, to i tak byłaby to dla niego zła wymiana. Co to jest? <laughs> Co to było?
Surprise, motherfucker.
O, to jakoś po wieży weszło w ogóle. Kurde, zdążył! Nice. U. Ja mogę go gonić. On nie ma wsparcia z dołu. <gasps> Kurde. Zaskoczył mnie tym obrotem spraw. Dobra, jadę, bo koniec bitwy jest. No. Nie ma za bardzo modów legalnych chyba na zwiększenie F P S-ów. Oj, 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 oni zajmują kluczowe pozycje. Bardzo, bardzo, bardzo źle. Oj, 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 jest naprawdę tragedia. Nie mamy nic zajętego. Wszędzie nas wypychają. Jeżeli oni tu podjadą, to wyciągną naszych, nasze medy. Ale to F pięćdziesiąt się ulewa. Nic nie mogę z... Aha. Aha. Potrzebuję uszkodzeń po asyście. Bo zaraz koniec. Oj, ktoś nie trafił. No wiedziałem. Ja teraz nie mam złotej amunicji już, żeby go przebić po wieży tam. Nie. Dobra, coś wykampiłem. Nie wiem, chyba nie ma żadnego niszczyciela. O. Ała, niedobrze.
Wow, ten czołg tyle odbija? No come on! Kurde, no sorry, ty. Sorry. Nie wiedziałem, że się zatrzymujesz. Jedź, proszę. Stop ham? No przepraszam. Nasze B R nic nie widzi. No, moim zdaniem E B R mógłby jechać tu w dół i spotować. Nie wiem, nasz E B R boi się petard. O, ruszył. Jakby usłyszał. A ja już chciałem jechać i spotować. Trafienie krytyczne. Uszkodzenie krytyczne. Tak jest, zobaczcie. To jest spot. O to tu chodzi. Oj, tak, tak, tak. Tak jest. Strzelajcie z tego. Ej, kurde, nie. Nie, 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 nie. Dobrze, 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 dobrze. To było ryzyko, ale zobaczcie, jaki spot wchodzi za to zagranie. Dobra, plus jeden procent. Git. Brałbym w ciemno. No spróbuję znowu ten środek zagrać, zobaczymy. Aj, nie, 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 nie. Tragedia. Mi się wydaje, że oni mają za bardzo czołgów ciężkich po lewej. Jadę lewo. Ale gąska. Tylko chyba nie będę mógł go strzelić. Widzicie, to tak go zgąskowałem, że nie mogłem do niego strzelić. Oj, za szybka bitwa. Chciałbym zaświecić grilla i te tedeki. Czy to się uda? Au. Kurde. Nie mogę jechać głębiej, bo V Z tam jest zrobi przestrzał i Rhino. Zaświecił S T R V. Gdzie jest... O, jesteś grillu. Dobra, gdzie jest Batchat? To jest dziwne. Znalazłem. No skubaniec, no! Piwo Łomża jasny mnie zabił. Ej, dobra, podjadę, rozwalę artę. Chyba to nie będzie złe zagranie, jak to podjadę, co? Kurwa. Leopard. Ale dostał! A, a ten?
Ej! Co to za podjazd batchatem był? O nie, o nie, o nie, o nie. Nie przebiłem! Dzisiaj mi tak hajki nie siadają, widzowie. To jest przykre, ale nie przebijam z hajeków. Piwo Łomża, jasne, <laughs> mi odpisał. Pozdro. Dlaczego się mówi, że ktoś strzela pod torami, jak strzela się nad nimi? Ej, w sumie? Ej, masz rację. Ja pierniczę, dwanaście lat grania w komputer i tego nie ogarnąłem. Ja zawsze mówiłem pod torami. Ale rozkmina. A wjadę w krzaki, może zaświecę coś? No, myślałem, że mnie zobaczył już. Uuu, bacik. Nie trafiłem. Na tej stronie z medami to super nie jest. A ten bacik to jakiś nieogarek chyba. Kurde, co on robi? Ale gąska, esportowa gąsienica tak zwana. Fajnie, fajnie to idzie na razie. Ej, dobra, oddam strzał, zobaczę czy go... A, on ucieka. Ładnie. Cały czas się zastanawiam nad podjazdem, ale obawiam się, że oni mają trochę za dużo. Chociaż kurde, zobaczcie, jak oni dostają. V Z się będzie wychylać? Nice. Nice! Dobra, jadę. Dobra, muszę spotować medy. Nie, no to jest żart. No, stoję chociaż połowę za niego. Ej, ten gościu, który gra Holi, Hori, Cholewa Official, to jest y, osoba, która wygrała licytację na bluzę, tą, która jest za mną, i on nagrywa na YouTubie coś. O, jest. Kiedy Pluton? Jak odbierzesz bluzę? Ostatnio tak skróciłem jak buraski, dostałem za to niezłe bęcki, więc teraz jadę ostrożnie tak. Trzeba jak na deskorolce się przejechać.
Najlepiej sfokusować tych, co przejeżdżają, nie? No T V P to jakieś zagrożenie nie jest, a ten to może... Wow. Jak się zastanawiam, czy może dobrym zagraniem nie byłoby pojechanie na drugą stronę, albo na środek gdzieś. Nie ma opcji, że ja zrobię pierwszy ruch. Podjedziesz prawą i masz rzut monetą, czy F V stoi tu i cię przebije i giniesz, czy nie. Wolę się do tego nie sprowadzać. Akurat F V się tu pokazał teraz, ale... Jest jeszcze jakiś jeszcze inny niszczyciel, który cię może przyblokować tam. A ciężary nam mocno przegrywają. Aha, jak pancer tu też jest. Wydaje mi się, że nie mają tam za dużej obstawy po prawej stronie. Jak zniknę ze spota, spróbuję tam podjechać. Bo czuję to, że muszę to zrobić, bo tamta strona jest przegrana na pewno. A jak bym sobie przejmie tą stronę, to nie będziemy stać w plecy i będzie można lepiej to bronić. Nie wiem, gdzie jest Foch i Su, ale muszę ryzykować. Oho, Foch tu. No i Su też tu jest. Jest problem, bo F V może mnie strzelić, nie? Co ty robisz, Buraskiem? Ty taranujesz Fosza. Jesteś Buraskiem, a nie K W pięć. Dobrze. Oj, patrzcie, będą mieć teraz pięćdziesiąt sześć T P plecami. I Fejza. Mm. Aha, Godzilla tam. Dwóch kapuje. Kurde. Ja muszę jechać. A nie, muszę jechać? Kurde, sam nie wiem, co muszę. O kurde, na spota. Dobra, kurde, jadę. No nie wiem, myślę, że my nie ogarniemy bazy. Nie mogę się zatrzymać, bo U D S. Kurde. Mm. Nie, nie zdążymy tego zbić. No. Dobra, ostatnia. Jak utrzymam osiemdziesiąt sześć procent, to jest pięćset złotych, jeżeli młody dron to ogląda. Bo on napisał, że każdy jeden procent to jest sto złotych na koniec streama. Jeżeli było troszeczkę taka nuta niepewności, to zagram bitwę i postaram się utrzymać osiemdziesiąt sześć. No i rozkmina, co zrobić. Czy w tym matchmakingu wjeżdżać górkę, mam I S A siedem. Dużo lightów. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno oddam kilka strzałów, ale czy wjadę na górkę? Nie wiem. Dobra, wjeżdżam, wjeżdżam, wjeżdżam. Oni tu podjeżdżają? To jest błąd, że oni podjechali. Oni będą dostawać bęcki. Dobra, muszę zniknąć ze spota i pojechać po I S A siedem.
Wow, jeszcze to dostał. Ale jestem w formie mutant. E trójka podjechała. Dobra, może wejdę w wymianę z obiektem sto czterdzieści? Przeładujemy na podobnym. Czy... Dobicie go było ważne, bo to był denerwujący czołg. Dobra, próbuję pięćdziesiąt T P rozwalić. Ej, zjadę z górki chyba, wiecie? Pojadę do miasta, wyczyszczę miasto. No i on jest wcelowany. No on by musiał strzelić, żebym ja podjechał. Kurde, no. Utrzymałem osiemdziesiąt sześć. Dobra, rozwalamy trójkę. Ona się tego nie spodziewa. Chyba że wjechała na górkę. Ona chyba wjechała na górkę. A nie, jest tu. Nie. Co jest? No chłop dał taką pestkę. Czy ja dostanę spota tu? Ryzykuję. Dostanę spota. A i tu mi było, tu mi wystawało, nie widziałem o tym. Widzicie? Kawałek mi wystawał. Trudno, ale utrzymałem osiemdziesiąt sześć procent.